Siemanko widzowie. Dzisiaj zagramy sobie w beamng Drive na polskiej mapie o nazwie Polish Roads, która została ostatnio zremasterowana. Jest dostępna na repozytorium, nie trzeba szukać gdzieś tam na jakichś stronach. No i teraz musimy pojechać do sklepu do osiedla 25-lecia PRL. No i zobaczcie, to mam takie piękne autko, czyli to jest Mercedes-Benz C-klasa. Już ładnie to mamy odpalone nawet. Jest z nami również jeszcze jedna rzecz. Ruch uliczny, <clears throat> który jak widzicie, to już sobie jeździ. O, pięknie pierdzi. Hehe. Więc cóż więcej mówić, no tylko jechać i tyle. Dobra, jak widzicie, tutaj dodano tutaj szlabany. Tutaj również ruch uliczny widzi tutaj, że coś tutaj jest. Dobra. Więc fajnie, że tutaj autor tak fajnie zrobił, że tutaj się zatrzymują. Bardzo mi się to podoba. Więc trzeba pochwalić to autora. No, trzeba pochwalić. O. Piękne, piękne wyminięcie chciałem powiedzieć, ale no. Cóż poradzić. Się zaczepiło troszeczkę. To co się stało z tym drugim autem? A, to samo. Więc tutaj w ogóle są takie realistyczne takie rysy, jak widzicie tutaj, takie hop, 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 hop. I to raczej nie są takie cienie, tylko tutaj widać, jak się powiem, tylko że poruszymy się, to tutaj nie zmieniają się. One zostają w tym samym miejscu. Dobra, jak nie jedzie... A jak nas uderzy, to trudno. Pociąg. Tam. Potem się przejedziemy pociągiem. Oho. Światła. Dobra. Tutaj sobie staniemy. I poczekamy. Dobra, jedziemy.
Dobra. Niebieski van. Kolejne niebieskie auto. O. Dobra. No i jesteśmy w Domino. W sensie Dino. Tutaj miał autor na myśli. Więc sobie ładnie staniemy. W tym czasie ogłuszymy wszystkich ludzi, co są tam w środku. Tym pierdzeniem. Tak zwane, tak nazywam pierdzenie. I zgaszamy auto. I idziemy do naszego Dino. Dobra, wychodzimy. Pyk, pyk, pyk. Bam. F. Odpalamy. Co to są za ledy? Co to były za ledy? Przez chwilę. Oj. Nie, jakieś takie różowe ledy były przez chwilę. Nie wiem, co to było, ale teraz jedziemy do Cebulowskiego Zamku. A potem po Cebulowskim Zamku przejdziemy się pociągiem. Jakimś tam lokomotywą bardziej. Może się nawet teraz przejdziemy lokomotywą. Dobra, szybko wyjedziemy. Dziękuję, do widzenia. Mój Mercedes szybko się to rozpędza. Czekaj, zobaczmy, ile on będzie do setki, jak w ogóle tam się to uda. Około 7 sekund wyliczyłem. Więc dużo ma tutaj do setki. Dobra, może teraz się nawet przejedziemy tym pociągiem. Pam. Ojej, coś tu się chyba stało. Proszę pana, co to są za rysowania? Proszę pana, no co to ma być? Ale uderzył tego Bruchela. Jak on to miał? Dobra, nieważne. Co mi się stało z głosem? Dlaczego mam taki nagle dziwny, ochrypiały? Nie wiem. Ale ostatnio... Nie, co to jest? Nie wiem, ale... Serio, nie wiem. Jakoś mi się wyświetlało to, ale nigdy nie wiedziałem, co to jest. Więc teraz się ładnie przejedziemy naszą lokomotywą i sobie weźmiemy jakiś wagon pasażerski. Tak, dobrze słyszeliście, pasażerski wagon.
Oj. Dobra. Teraz wystarczy jechać do samego tyłu. Okej. Dojechaliśmy już do naszego celu. Widzicie, to ładnie wszystko porobione zostało. Na taki specjalny peron został zrobiony. No i teraz. Jak to robiliśmy w poradniku wtedy. Proszę pana. Proszę bardzo. American Coupler. Klikamy respawn. Halo? Okej. Tylko trochę pyk. Proszę bardzo. No i teraz jeszcze mam taki wagon pasażerski. Widzicie, tutaj mam. O. O. Przesuniemy. Proszę bardzo. Ładnie dopasujemy. Pyk. Dobra. No i doczepimy. I za chwilę się widzimy. Teraz mi się przypomniało, że tutaj zostawiłem auto. Jakieś. Też Mercedes, ale inny. Jak widzicie tutaj. Więc może go przeprowadzę do jednego ze szlabanów. I mi się to jakoś uda. Więc zaraz się widzimy przy jakimś pobliskim szlabanie, który nawet wiem, gdzie to może być. Tam panowie? Nie wiem, co odwalają. Ale gdzieś w krzaki wjechał. Witamy. Pan. Hehe. Ustawmy go. Tutaj dajmy gdzieś. A w tym czasie pociąg tutaj gotowy do jazdy. Włączymy sobie światła. Zatrąbimy. I wejdziemy sobie tutaj do kokpitu. Coś tam jechało. Chyba.
O nie! Prawie żeśmy wypadli. Nasz wagon się jeszcze trzyma. Ale prawie żeśmy wypadli. Trzeba uważać, trzeba uważać. Oj, chyba nasz wagon tego nie przetrwał. Więc może go zostawmy w spokoju i jedźmy po prostu samą lokomotywą. O, o. Dobra. Jedziemy. Na ostro. Co ty robisz? Ładnie sobie ustawimy kamerkę. Ups. Mamy. I teraz się ładnie wywalą. Kokpit odleciał, się zaczepił na drzewie. O. A tutaj pociąg uderza prosto o następne drzewa, które stały na jego drodze. A Mercedes został zmiażdżony już.
No i chyba na tym sobie skończymy. Dzisiaj był taki krótki odcineczek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. I dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć. I uważajcie na szlabanach. Przy okazji.